Irena Landau, Zawód najłatwiejszy na świecie. Część pierwsza. Kornelia spojrzała na Wojtka i po prostu zamieniła się w słup soli. No i co się tak gapisz? Burknął mało elegancko młodszy brat. Szczotki do ubrania nie widziałaś? Widziałam, wykrztusiła Kora, ale przenigdy w twoich rękach. Bo to jest zakurzone, odpowiedział Wojtek. Może przeszkadzać wizytatorowi, bo mówią, że dziś będzie na lekcji. Kto? No ten jakiś pan z ministerstwa, który chce się przekonać, jaka jest nasza szkoła. A my chcemy, żeby naszą nauczycielkę najbardziej pochwalił i dlatego będziemy dzisiaj czyści i grzeczni. I zadania też odrobiliśmy. A wasza pani o tym wie? Tylko Gucio słyszał, że ten wizytator będzie jutro, a tak to nic nam o tym nie mówiła. Czyli dzisiaj. Siedział będzie w naszej klasie cały dzień. No chodźmy, bo dziś nie chcę się spóźnić. Kora pokiwała głową i poszła do liceum, a Wojtek, czysty i pachnący, poszedł do swojej szkoły. Tak zaczął się ów uroczysty dzień wizytacji. Pan z ministerstwa siedział w ostatniej ławce i coś pilnie notował. Wyglądał bardzo młodo. Nie miał łysiny ani okularów. Nasza wychowawczyni prowadziła lekcję, jak gdyby nigdy nic. To znaczy pierwszą lekcję, bo na drugiej coś ją jednak zaniepokoiło. Guciu, ty się chyba źle czujesz, zapytała. Dobrze, proszę pani. To dlaczego jesteś taki powolny? On jest grzeczny, wytłumaczył nauczycielce Henio, sąsiad Gucia. No, no, powiedziała pani i poprosiła do tablicy akurat Marysię. A Marysia jak nigdy rozwiązała wszystkie zadania prawidłowo. A później okazało się, że Stefan, najgorszy łobuz w klasie, wyrzucił ogryzek do kosza na śmieci. Adaś, który był ogromnym bałaganiarzem, wywietrzył klasę i posprzątał swoją ławkę, a Ela zamiotła nawet korytarz. Nauczycielce było coraz bardziej nieswojo, a po ostatniej lekcji to było okropne. Część druga. Wyobraź sobie, opowiadał w domu Wojtek siostrze, że po lekcjach wychowawczyni zawołała tego pana, co siedział w ostatniej ławce i powiedziała do niego: przykro mi, Janku, ale dziś się nie udało. Musisz przyjść jeszcze raz. Jak to się nie udało, mówi on. To są cudowne, grzeczne dzieci. Teraz to już na pewno zostanę nauczycielem. Nie rozumiem, dlaczego ciocia mi mówiła, że to taki trudny zawód. Bo jest trudny, Janku.
Mówi nauczycielka. To tak tylko dziś. Ale ten Janek wcale nie chciał wierzyć naszej pani. Okazało się, że to był maturzysta, siostrzeniec naszej pani. Nie wiedział, czy zostać nauczycielem, czy też nie. Nasza pani najpierw była na nas zła, a potem się <laughs> tylko śmiała. I wiesz, co nam powiedziała? Że ten wizytator z ministerstwa był u nas w zeszły czwartek. To był ten czwartek, kiedy Henio pobił się z Witkiem i stłukli trzy doniczki, a Zenek poślizgnął się na rozdeptanym jabłku i pojechał aż pod tablicę. Ja zapomniałem wtedy spodenek gimnastycznych, pamiętasz? Oj, głuptasie, pamiętam, pokiwała Kora. Mówiłeś, że to był okropny dzień. Bo był. A wiesz co? Mimo to ten pan z ministerstwa powiedział, że nasza pani jest wspaniała.